Istnieje zbyt wiele wspaniałych pomysłów, które nie mają szansy stać się rzeczywistością. Dlatego wspieramy je oraz łączymy inwestorów z pomysłami wartymi zainwestowania. Innovation Blaze to inkubator startupów wspierany przez zespół niezależnych ekspertów dziedzinowych.
Moja przygoda z biznesem zaczęła się w 2007 roku, kiedy to założyłem swój pierwszy startup. Problem pojawił się kilka lat później, kiedy okazało się, że nie umiem go przeskalować. Miałem wizję wielkiej firmy, a cały czas goniłem za zleceniami i ich realizacją. To był problem. Nie wiedziałem, jak go rozwiązać, więc podjąłem bardzo trudną decyzję. Zrezygnowałem z tej firmy, ze swojego własnego dziecka, na rzecz pracy u kogoś. Poszedłem najpierw do większej firmy, później do korporacji, żeby poznać metodyki i zobaczyć, jak powinno się realizować takie duże projekty. I wtedy okazało się, że otworzyły mi się oczy. Ujrzałem całą masę wiedzy, której wcześniej w ogóle nie dostrzegałem. Są to metodyki zarządzania projektami, programami, portfelami. Różne bardzo skomplikowane, złożone rzeczy, których prawdopodobnie nie chcecie się uczyć. Natomiast ta wiedza jest w Innovation Blaze, więc zawsze możecie przyjść i z niej skorzystać.
Tworzymy strategię oraz pomagamy ją realizować zarówno dla nowych przedsięwzięć, jak i dla klientów na dalszych etapach rozwoju biznesowego. Nasze działania ułatwiają zdobywanie środków na realizację marzeń.
Jestem teraz gotów, żeby dzielić się z Wami tym całym doświadczeniem i żebyście nie musieli przechodzić przez tą drogę, którą ja musiałem przejść, bo gdzieś musiałem się tego nauczyć. Niestety szkoły nie dają tej wiedzy, kończyłem nawet studia MBA w Ameryce i tam uczymy się wiedzy głównie teoretycznej, a praktyka znajduje się w pracy, w większych firmach, gdzie jeżeli my chcemy z naszego startupu zrobić kiedyś dużą firmę, coś naprawdę znaczącego, co będzie miało wpływ na cały świat, musimy poznać, w jaki sposób utworzyć strukturę, która będzie skalowała Twój biznes.
Mamy bazę ponad setki funduszy Venture Capital oraz bezpośredni kontakt do wielu inwestorów indywidualnych. Wiemy, czego oczekują inwestorzy i pomagamy Wam sprostać tym oczekiwaniom.
Każdy z nas ma swoje talenty. Moim jest łączenie i jednoczenie ludzi. I kiedy widzę, że świat inwestorów i pomysłodawców są tak oddalone, to chciałbym, żeby moja wiedza stanowiła pomost pomiędzy tymi dwoma światami, żeby ludzie, którzy mają świetne pomysły, mogli je realizować, korzystając ze środków innych osób, które je posiadają, a te osoby, żeby mogły przemnażać swój kapitał, realizując wspaniałe rzeczy.
Z Błażejem poznaliśmy się już 13 lat temu przy stole snookerowym, przy którym, co ciekawe, podobnie jak w biznesie, najważniejsza jest strategia. Błażej zawsze był dla mnie bardzo inspirującą postacią, chyba głównie dlatego, że nie tylko jest w stanie sięgać myślami w przyszłość, ale też dzięki strategicznemu myśleniu i zarządzaniu faktycznie realizować te nawet najbardziej złożone projekty.
Innovation Blaze to nie praca, to styl życia. Robimy to, co kochamy, to, czego potrzebuje świat, jesteśmy w tym dobrzy i jeszcze nam za to płacą.
Jeśli masz fajny pomysł na biznes i nie wiesz, jak go przeskalować, przyjdź do Innovation Blaze i bardzo chętnie podzielę się z Tobą tą całą wiedzą, którą zdobyłem przez wiele lat edukacji i pracy w korporacji, w większych firmach, mniejszych. Nie będziesz musiał przechodzić tej samej ścieżki i wykorzystasz to do rozwoju własnego biznesu.